Hej ludzie, dzisiaj wam pokażemy, jak odpalić laptopa i jak wcisnąć literkę P.
No.
Więc pierwsze, co robimy, otwieramy laptopa swego kolegi.
Włączamy.
Tutaj jest guzik włączenia, to trzeba wcisnąć. Wtedy laptop się włączy. Trzeba wcisnąć, można palcem, można ręką, można łokciem, można nadgarstkiem. Trzeba to po prostu wcisnąć.
Dobra, tu wpisuję hasło.
Tutaj wpisuję hasło. Tylko że najpierw musimy pokazać, jak się wciska klawisz, co nie?
O tak!
Czekaj, pokaż. Trzyma się palca i tak się wpisuje.
To ogólnie nie jest kod, jakby co, żartuję sobie po prostu.
I tak się klika klawisz. Tylko na razie pokazałeś tylko GH. A co z resztą? <laughs>
Nie wiem.
Okej, to tak się wciska.
Po prostu randomowe liczby się wpisuje.
I tak właśnie można wpisać kod. Bardzo dziękuję, że zobaczyliście, jak włączyć laptopa i wklikać literki.
Jej!
Zasubskrybujcie kanał i zostawcie lajka.
Ej, spacja to też jest.
Spacja to też guzik, zgadza się, nara.